Witam was moim poddaniem, jest Alpaka Albert Byt Idealny i witam was w kolejnym materiale z tej gierki, co się chodzi, się zbiera te takie gluty i te gluty potem dają pieniądze. Słuchajcie, dzisiaj idziemy do tego ziomka takiego, tam był jakiś wielki ziomek i trzeba by z nim pogadać, bo mi się wydaje, że to jakiś guru tutaj i ja z nim pogadam po swojemu i zobaczymy, czy będzie taki kozak. O, dzięki. Ja tutaj mógłbym prosić o jakieś inne jeszcze... O, proszę bardzo, to są dwa. O, tu się jeden wykluwa chyba. I elegancko. A tutaj, o, widzę, że też... O, widzę, tutaj też się porobiło trochę. To też pozbieram. Czy są może jeszcze gdzieś jakieś tutaj y, dla mnie pieniążki przygotowane? Nie ma niestety. Dobra, to ja lecę dalej. Poszedłbym, tak jak już mówiłem, do tego dużego różowego, bo coś mi się wydaje, że on tam jest kozakiem. To pójdziemy i zobaczymy, co mi przyniesie los w spotkaniu z nim. Ja tu mogę zejść jakoś? Mogę. Super. Opa, sam jest jakiś ziomek. Siema. A bo tu zejście jest specjalne. To wezmę kurcaki, pozbieram. Dajcie mi kurcaki. To by się chciało coś tutaj, nie ma. Ja to wszystko po... O, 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 o. I owocki też są, widzę, że świeże owoce. Pozbieram na szybko. Elegancko, dobra, to ja lecę tam do niego. Zobaczymy, zobaczymy, co będzie taki wygadany, jak ja przyjdę do niego. Witam cię bardzo serdecznie, ja jest Alpaka Albert Byt Idealny. Przyszedłem z tobą porozmawiać. I co ty kurwa taki wesoły jesteś? Co a, co a? A zreć chcesz, chamie, dobra. Zaraz to załatwimy. Jak długo zre, dobra. To dam ci może kurcaki. To dam ci tego. Ile ty zres? O, jakiś kolejny. Ile ty zres? No nie nazarta świnia, słuchajcie, no. By tylko zaru i zaru. Kurwę syn, poczekajcie, zaraz ogarniemy coś. Więcej jedzonka potrzeba. Idę mu ogarnąć więcej. Coś mi się wydaje, że się stanie, jak ogarniemy mu tyle jedzenia, żeby był umiarkowanie zadowolony. Albo wezmę tak go napcham, zaraz pęknie. O! Jak koguta dostanie, to ko od koguta to pęknie, as. Zobaczycie. Kogut to tyle wartości ma odzywcych sobie. O, dostałem jakiegoś kolejnego maila, może jakiś spadek dostałem. Czy coś, zobaczymy. A cię załatwię, gościu.
Patrz, Cezar wszystko jest, chce, no. Tak nie będzie. Ja alpaka Albert byt idealny, załatwię wszystko. O, o, o! Oj, poszedł się kąpać. Ja nawet w Pokemonach wiem, że kamień jest nieodporny na wodę. O, patrz, ile tutaj ich jest. Ale tutaj zezerajo? Te, wypadł stąd, gościu. A tu przyszedłem tylko pozbierać więcej, więcej samy. Tak się staramy, żeby zbierać jak najwięcej samy. O, o, niebieski. Dobra, tutaj już nie mam niestety. O, może ty coś dasz. To ty mi dasz. Nic mi nie da. Dobra, idę go napchać jeszcze tą kurą i tymi marchewkami. Ja cię kurwa załatwię, gościu. Wjechał mi na ambicje, ja sobie tak nie pozwolę. O, proszę bardzo. Cześć, cześć, cześć. Ohoho. Dobra, idziemy do niego. Chodź, gościu, pokaż mi, ile masz. Dla mnie tutaj rzeczy. Noc nie na żarty? O, o! Pędz! Dwa skrzynki. Tu już psy zezerać. Klucyk dostałem. I kolejne pieniądze. Oj, marchewka. Super, zdobyłem troszeczkę plortów, zdobyłem trochę wszystkiego. Wydaje mi się, że mogę pójść posprzedawać to i zaraz zaczniemy ekspansję moich włości. Przede wszystkim, słuchajcie, będę potrzebował teraz yy, troszeczkę... O, zobacz, tutaj jeszcze skrzyneczka była. Oj, tutaj są marchewki jeszcze, dobra. Ałała, dostałem wpięte. Co my tutaj mamy? Tu są jakieś marchewki. Tutaj, o, wyrosły marchewki kolejne. To ja wezmę. Przepraszam, rekwiruję. O, tutaj... A nie, wydawało mi się, że jedna leży. Sorry. Ale to tak jak mówię, tylko mi się wydawało. Dobrze. Idę w takim razie... Tutaj może, słuchajcie, od razu macie... Yy, Jedną sobie zostawię. To jak tutaj w ogóle z kostami? dwieście pięćdziesiąt za ogródek. O! I to będzie dobre, słuchajcie, ponieważ ja muszę sobie rozpocząć um, tutaj specjalne, specjalną y, działalność ogródkową. Tu się wrzuca warzywko i tu zaczyna rosnąć. Te! Magik! Żebyś tylko nie skoczył mi tu zaraz. No jakieś takie wkurwione chyba są. Poczekajcie, ja je sam nakarmię. Trzymaj, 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 trzymaj. Eee, trzymaj, trzymaj, trzymaj. I trzymaj. O. Wszyscy zadowoleni? Wszyscy chyba zadowoleni. No to zbieramy. Ja pójdę posprzedaję jeszcze te różowe. Co one tak skaczą? Jakoś tu dach im trzeba zbudować. Ty, one wylatują! Kolego! Zostań sieć na dupie, bo się pogniewamy. To jest chyba taka siatka, albo wysokie jakieś ściany trzeba zrobić. No i super. Co, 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 co? O! O, skurwesyn! dwadzieścia minut mam na to zadanie. Czyli gdzie osiem marchewków i cztery T. Ty, ty mi się to opłaci? Tutaj cztery T kosztują w markecie osiemdziesiąt osiem. A osiem marchewków. Jak mi tu zaraz wyrosną w sumie. pięćset pieniędzy? Przepraszam bardzo, ale ja alpaka Albert byt idealny chyba mam zadanie bojowe, które muszę wykonać. osiem marchewków. Raz, dwa, trzy. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nawet dziewięć mam, to mogę jej z nadwyżką sypnąć. To tak, czekajcie, bo tu jest ta taka... Y, one mięso jedzą, czyli muszę cztery kury ogarnąć. Jak ogarnę cztery kutaki. O, widzę, tam są. Tam też na górze jakieś były, ale chyba ich nie sięgnę. Proszę zostawić kurę. Co za kutafon, zezar kurę. To rekwiruję te właśnie. O kura! Mam dwa kury.
Super. Jest te dwie kury. Czy tu spotkam jakieś kury? Tak, jest jedna kura, jest druga kura. Dobrze, i teraz porozmawiamy z wami. Proszę zezreć. Proszę zezreć. Sejmuję więźnia. O kurce, wyrzuciłem kurcę. Zezar. Pyk. Ty któryś zaint... Nie, bo tutaj... Za dużo jest tych innych. Chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Masz. Pyk. Patrz, taki wybredny. No patrz na tę kurę. No, super. Elegancko. No to ja wracam w takim razie z wykonaną misją i z pierwszym zarobasem z zadania. Ale będzie super. I teraz to mi się podoba. Zobaczcie, ile tutaj marchewków jest. Wypad. Wypad. Zdobyłem dużo marchewków. Będę mógł wrzucić do tej maszyny specjalnej. I do rozdawarki. I teraz będę bezpieczny. Przez jakiś czas. Dobrze, to idę oddać. I dostałem tyle zesy, że się mogę posrać dosłownie. Słuchajcie, ale zesy dostałem. Jakieś owocki, jakieś to, jakieś tam, no sieć na tej dupie. Poczekajcie, ja tu zaczynam zakupy. Ja im tutaj wezmę większą ścianę. I teraz muszę tylko jeszcze, jeszcze ogarnąć marchewecki, proszę bardzo, macie tutaj, pyk. Rozdawane marcheweczki, jak tutaj rosną. Ale dużo tych marchewek będzie. Dobrze, słuchajcie moi poddani, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, że reklamki są po to, żeby je oglądać. I to by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam was moi poddani, do zobaczyska.